A jak on będzie księdza, że tak powiem, takimi tymi kretowskimi metodami tam w kierunku tych święceń sub conditione tak nakierowywał, że to dobrze by było dla wiernych. I teraz jest, minęły lata, swoje lata już się ma, do 60 się dochodzi. Przychodzi taki dzień, jak dzisiaj mam wczoraj wiadomość, ksiądz Sławomir Siąkała mnie chce odwiedzić. Dał słowo, że odwiedzi. Pierwszy dzwonił do mnie, jak to pan Sproski zabiegał, żebym to ja zadzwonił do księdza Sławomira. Zabiegał na taki sposób, jak ludzie tacy podwójnego serca, jakiejś takiej przekrzywionej pobożności potrafią robić. Czyli nie powie wprost, niech ksiądz zadzwoni, tylko ksiądz Sławomir by się ucieszył, że ksiądz zadzwoni do niego. Wszystko w zasadzie już z tej mentalności takiej, ksiądz Siąkała ma święcenia sub conditione, jest prawdziwym księdzem, a ksiądz, jak to pan Sławomir tam w wiadomościach, jak do Gietrzwałdu latem szliśmy, żeby ziemię i niebo poruszył, żebym ja święcenia sub conditione otrzymał. I tego parcia, że to przez księdza Sławomira się ma dokonać, że jest jakimś tu, nie biskupa Madrigala, ale że ksiądz Sławomir też tu jakąś swoją cząstkę ma. No i doczekałem się telefonu od księdza Siąkały. Jakbym miał pytać, po co ksiądz Siąkała wtedy zadzwonił do mnie, no to było, pamiętam, nie nagrywałem tej rozmowy, ale w pamięci mam, że jakbym przyjmował święcenia sub conditione, żeby to tak zrobić, żeby później się nikt nie mógł czepiać. Tak nikt nie mógł, to właściwie wychodzi na Mikłaszewskiego i to środowisko, bo to takie krety są, które tam, no dobrze jak katolicy, że kopią, tylko w czym jest rzecz? Że ja słyszę radosną wiadomość wczoraj. Ktoś przysyła, właśnie ksiądz Sławomir Siąkała przysyła mi wiadomość, że pragnę spełnić słowo, które powiedziałem, przyjechać księdza odwiedzić. I w pierwszym mam radość, że przyjeżdża człowiek, kapłan. Sam mam na swoim sumieniu radość, że osoby, które tutaj przychodziły, przyjeżdżały z daleka, w jakiś sposób pokierowałem za sprawą pana Sproskiego, biorąc wiarygodność od pana Sproskiego, mimo wszystko.
wobec księdza Sławomira, żeby tam udawali się na mszę świętą, bo bliżej jest. Znakami to było potwierdzone, bo niecały miesiąc, jak zaczęli przyjeździć do księdza Sławomira, okazało się, że umierała bliska osób, które tam uczęszczały i ksiądz zdążył z olejami, więc znak Boży, tam mamy być. W każdym razie jest radość, że przyjeżdża człowiek. A ja się rano budzę i mam... A jak on będzie księdza, że tak powiem, takimi tymi kretowskimi metodami tam w kierunku tych święceń sub conditione tak nakierowywał, że to dobrze by było dla wiernych, żeby wierni mieli pewność. To jak ja się, że tak powiem, okażę wobec księdza? Zapytam księdza, księże, a święcenia sub conditione to na jak długi czas się przyjmuje? Bo są tacy, co po kilka razy święcenia i sakramenty. I za każdym razem, jak przyjmują, mówią, że jest pewność, że myślą, że tak, a potem się okazuje, że tam ktoś pokopał i ostatecznie wyjdzie, jak w przypadku księdza arcybiskupa Marcela Lefebvre, że ten, który przyjmował wszystko w dobrej wierze, ale ten, który udzielał, to jaki mason. Może dzisiaj nie tylko będzie mason, ale Żyd, służby itp. Itd. W każdym razie rano się budzę i się przejmuję. Znaczy ksiądz się powinien tym przejmować. I katolik, a jeżeli to na jaki sposób? To na jaki sposób? Więc to doświadczenie przywrócenia mszy świętej na Wronieckiej nie przyszło samo z siebie. I nie przyszło jako łatwe doświadczenie zgodzenia się z tym. Msza święta na Wronieckiej została zakończona. Proszę przekazać wiernym, żeby tu nie przychodzili. Księże Michale, nie przekażę tego. Jak ksiądz inspektor chce przekazać, niech przekaże sam. To pamiętacie kartkę na drzwiach, której było napisane, tu się mszy świętej nie odprawia. Kto się pod nią podpisał? Było tam nazwisko? Nie było żadnego. Salezjanie. Więc pisałem z wyjątkiem ksiądz Michał Woźnicki. Nie byłem wtedy w żadnych, jak sobie dzisiaj mniemają, karach kanonicznych. Więc nam tym wszystkim, co związane z Wroniecką, mi, nam, wam, byłoby się przejąć. I dla niektórych będzie to od sobie jakiś tam epizod, ale dla niektórych, dla mnie nie. Ja mam obowiązek z tym przejęciem pozostać także wtedy, kiedy inni się nie przejmują. Kiedy dla innych jest zajmowanie się, dajmy na to w tym, że czy ksiądz Michał przyjmie święcenia sub conditione, czy nie przyjmie, jako pierwsza sprawa. A dajcie wy mi z tym święty spokój.
Ci, którzy przyjmowaliście święcenia sub conditione jeden, drugi czy trzeci raz. Albo którzy przyjęliście święcenia sub conditione i mówicie dzisiaj, że jesteście ważnie wyświęconym kapłanem, ważnie bierzmowanym katolikiem, ale jednocześnie nie piszecie, bo do tej pory byłem nieważnie albo miałem wątpliwość, że byłem ważnie. To kiedyś tą wątpliwość wziął Bałęba. W poniedziałek przyjmujący święcenia sub conditione, a w niedzielę odprawiający bez święceń sub conditione mszę. Na mocy jakich święceń? I co najwyżej tydzień wcześniej nie spowiadający ludzi. A dajcie wy mi święty spokój. Czy wyście dosyć przejęci? W jakim stanie jest Kościół walczący, jeśli chodzi o duszę? O co ludzie walczą? Walczą o przetrwanie, walczą o byt. Więc radość, że przyjazd księdza Sławomira, na którego przyjazd się cieszę, tym bardziej przyjedzie, zapowiedział z panem Lucjanem w towarzystwie, Bogu niech będą dzięki, że przyjazd księdza jest poprzedzony Najświętszą Mszą Świętą, że mogę jako kapłan Panu Bogu oddać te sprawy, że jakby ktoś wobec mnie jakieś takie miał zamiary, jak ksiądz chce spełniać, czy chce tamten, to należy tą drogą iść, jak jakiś mentor, czy to przed czym nie przestrzegał ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga. Ksiądz jak z Bałębą, to się nie łączy z nim tak, że będzie miał, bo musi z was ktoś jeden mieć władzę, ksiądz połowę energii straci. Ksiądz arcybiskup Jan Paweł Lenga na pewno nie miał na myśli rozłamu w Kościele, tylko miał na uwadze oddziaływanie przez autorytet i władzę nieformalną. Że ksiądz Jacek Bałęba zyskał sobie ogromną władzę wobec dusz przez spowiednictwo, ale jak księdza Jacka dałem na to, że był świadkiem w sprawie wyrzucenia mszy na Wronieckiej eksmisji, to, że tak powiem, że to ksiądz materię miesza wewnętrzną, bo tak już się przed sądem nie pojawi, żeby bronić współbrata. A to nie jest mieszanie materii. Tylko w tym świecie funkcjonujemy w rzeczywistościach na złożony sposób często. I to, że ktoś jest spowiednikiem, nie znaczy, że nie może w innej roli wystąpić. A to jest zdobycie sobie władzy, że niby jestem ten drugi, ale od wewnątrz ustawiam innych ludzi. No to jest to działanie masońskie, żydowskie, z ukrycia. Nie trzeba być, nie trzeba być Żydem, żeby się posługiwać ich metodami. Więc do czcigodnych wiernych mówię, że jestem zwykły, prosty śmiertelnik i Panu Bogu przynoszę takie sprawy. Radość przyjazdu kapłana katolickiego, a jednocześnie obawę.
Przyjeżdża mnie nagabywać, przyjeżdża mi pokazać drogę jakąś i że dla dobra wiernych by było, żeby ksiądz przyjmował, to ja zapytam, których wiernych? Których wiernych? A sobie też pomyślałem, bo teraz druga czy trzecia niedziela się pojawiają kazania księdza Michała Stobnickiego, biskupa, pewnie ktoś to Bogu dzięki nagrywa i puszcza. No ale tam popatrzyłem, 300 na przykład, dzień, dwa po kazaniu posłuchało kazania. No to co by nie mówić, to mnie tam posłucha więcej. I też sobie mówię, a biskup Stobnicki tak patrzy, tu Woźnicki, 1000 go posłuchało, mnie 300, to jak to jest? Czy tam się nie może budzić właśnie też takie, no jak coś ode mnie chce, to niech przyjedzie, niech się pokaże. A ja cały czas będę pytać, a gdzie ksiądz był, jak księdza z Wronieckiej? Najpierw pana ministranta mnie wynosili, a potem wywalali mszę. Ksiądz już był wtedy księdzem, ksiądz Stobnicki, a już wiedział, że zostanie biskupem, to co sobie myślał, jak tam odczytywał te wiadomości w TVN-ie czy w internecie? Bo normalny katolik by pomyślał na sposób świętego Łukasza. Postanowiłem i ja, dostojny Teofilu, przekonać się o prawdziwości nauk, których ci udzielono i zbadać rzeczy, zadzwonić, udać się, porozmawiać. Więc ja się, czcigodni wierni, przejąłem sprawą przywrócenia mszy świętej na Wronieckiej i sprawą wyrzucenia mszy świętej w rycie rzymskim na Wronieckiej. I to jest największe przejęcie mojego życia, które stanowi sens. Inni nie muszą tego rozumieć, nie muszą tego podzielać, ale ja się tego będę trzymać. I w jakiś sposób wspomożenie księdza w misji kapłańskiej, którą ja realizuję, jest w zależności od tego, jak ktoś się odnosi do tego stanięcia. Nie do osoby Michała Woźnickiego czy księdza Michała Woźnickiego, tylko do tego stanięcia. Po której stronie stoisz? Po której stronie barykady stałeś i po której stronie barykady stoisz w modlitwie, którą my codziennie tutaj kierujemy. I jestem, czcigodni wierni, przekonani, bo to żywoty świętych potwierdzają, że tak jak ów pewnego brał udział w pogrzebie pewnego wielkiego dostojnika, tak się przejął znikomością świata, że porzucił wszystko i pędził żywot pustelniczy. No ja nie porzucałem wszystkiego w rozumieniu, że wylądowałem na ulicy jako jakiś pustelnik czy żebrak, ale Dostąpiłem łaski wygnania ze zgromadzenia i do tego sposobowego tworu przez akt ekskomuniki. Jeszcze szczęśliwie papiery nade mną podpisywał jakiś mężczyzna, a nie śmieszna siostra zakonna, która przewodniczy jakiejś tam rzymskiej kongregacji spraw życia zakonnego, żeby się podpisała pod aktem mojej ekskomuniki. Więc ja się tym wszystkim przejąłem i w żywotach świętych są świadectwa, że ci, którzy się przejęli znikomością tego świata, jednocześnie Bożą łaską, Bożą mocą, dochodzili do świętości, do celu, dla którego człowiek ma obowiązek w tym świecie i powinność, i łaskę żyć. No i gdzieś w tym wszystkim jesteśmy razem złączeni, więc dzielę z wami tą radość przyjazdu księdza Sławomira. Niech przyjedzie szczęśliwie. Radość wielka, że ktoś tutaj zechce przyjechać, ale w sprawach dotyczących kierowania mojego dalszego życia subkondicjone, gdyby było wszystko jest uzależnione od tego, jaką cenę trzeba zapłacić w odniesieniu do sprawy stanięcia w sprawie przywrócenia mszy świętej. Jeżeli by dla kogoś ta sprawa była jakoś drugorzędna albo drugoplanowa, jak już było dla księdza Pfeiffera, który tutaj przyjeżdżał, to darmo się fatygujesz, należałbym. Jakbym wcześniej wiedział, że po co tu ksiądz Pfeiffer przyjeżdżał, przysłany przez tą panią żyjącą z Kotów, tam gdzieś z Gorzowa, to bym mu powiedział, daremnie się fatygujesz, ksiądz Pfeiffer. To jakby ksiądz Sławomir słuchał tych słów, a on wie o sobie rzeczy więcej niż ja wiem i takie by wobec mnie rościł zamiary, to niech dzisiaj zaoszczędzi na paliwo, na bilet, śnieg spadnie, bezpiecznie ruszać w drogę. I gdyby to było celem, że tak powiem, że tam księdza do święceń subkondicjone, do jakiegoś Madrigala czy innego, którym nie wiadomo z jakiej loży jest, czy w loży jest, czy nie. No bo cóż my wiemy o tych ludziach? Z Ameryki Południowej to ja tam znałem na misjach, to ja wiem, że tam są ludzie gorącej krwi i jak ksiądz z Brazylii, tu misjonarz 25-30 lat w Brazylii, ksiądz Góral tłumaczy, bo ksiądz musi powiedzieć, że tam jest gorąco. No to my rozumiemy, co to są hucie w naszym umiarkowanym klimacie, a już jesteś, że tak powiem, Argentyjczykiem czy jakimś Meksykańczykiem, to wychodzi wtedy, że jak przyjdzie ochota, to pies kota wychrobota, czyli jak się coś rusza, to taki biskup czuje, jak to jest. Więc tam, że tak powiem, jest dobrze mu być biskupem, bo my nie widzimy, co się za nim ciągnie.
Ale później jak zobaczymy takiego Bergoglia czy innego, to widzimy smród nie wiadomo czego. Jak nie mamy, że tak powiem, przekonań i pewności dotyczących informacji, to pchać nam się, że nie ma gdzieś jakiś biskup z Meksyku czy Argentyny święcenia subkondicjone udzielać. Dziękuję serdecznie. Dziękuję serdecznie. Ja nie wiem, z jakiej ksiądz loży jest. Ja nie wiem, za czym ksiądz w życiu stanął, żeby bronić. Tak jak Bergoglio, czy jak śmieszny Prevost. Przejąć nam się z tym, co Pan Bóg w naszym życiu działał, być wiernymi. Dla Ciebie w sakramencie małżeństwa, dla mnie w sakramencie kapłaństwa i misji, którą Pan Bóg albo dał, zadał, albo dopuścił i daje łaskę, żeby przy niej trwać. Stoję przy Najświętszej Ofierze Mszy Świętej w rycie rzymskim, wyrzucony, przywróconej, wyrzuconej przez Salezjanów z tego kościoła jako świadek ich niegodziwości wobec Boga i Kościoła Świętego. Na amen stoję i będę stać. I na pewno wam to ciąży i niewygodne jest, moi drodzy bracia Salezjanie. Ale ja się tym przejąłem. Jak wielki jest Bóg, jak niegodziwy potrafi być człowiek, wśród nich ja. Przy mszy świętej stoję, jeśli ksiądz Siąkała by tych spraw nie podzielał, próbował mnie na jakiś sposób tam w kierunku subkondycjonat jakiegoś z Argentyny, z Meksyku, czy licho wie gdzie, skąd, gdzie mu tam nogi wyrastają, jak to jest taki człowiek jak biskup Steblecki tutaj, ambicjoner, Steblecki czy inaczej, Stobnicki, to ja się takie rzeczy w ogóle nie bawię. Tak się przejąłem sprawą Wronieckiej. I dziwię się, że innych to nie przejmuje, jak katolicy są. Albo by ich nie przejmowało, jak katolicy są.